Czekaj, będzie się czuł. Idę zobaczyć tu. O! Osiołki. Idziemy tu. Ma.
Idziemy se w dół, w górę.
O, tu wędlinka.
No, pokaż się, koniku, pokaż.
Poczekaj, ja na razie kręcę.
W końcu przestanie też padać, wyjdzie słoneczko i będzie naprawdę bardzo miło nam się tutaj razem bawiło podczas tych dwóch dni, Dni Chełma, Jarmarku z Bieluchem na placu Łuczkowskiego.
Mhm.
A co dzisiaj zobaczymy w programie? Zaczniemy już za chwileczkę.
Od kapeli zespołu pieśni i tańca Ziemi Chełmskiej.
Następnie około godziny 14 zaprosimy na scenę kapelę podwórkową Swojacy. Będzie dobra swojska zabawa.
Godzina 15. Koncert zespołu Wałkonie i Komary.
Wałkonie i Komary to taki projekt sentymentalny, piosenki sentymentalne dwóch niesamowitych artystów, autorów chełmskich, Pana Wałkowieckiego, Andrzeja Wałkowieckiego i pana Komarnickiego, który był znakomitym muzykiem tworzącym w latach 60. i 70. O godzinie 16 wręczenie nagród Czytelnik Roku Chełmskiej Biblioteki Publicznej.
Godzina 18 wręczenie nagrody prezydenta miasta Chełm dla organizacji pozarządowej Nagrody Kaja i Chełmianina Roku.
Tak, czyli poznamy, kto będzie chełmianinem roku ubiegłego. Natomiast o godzinie 18:30 chełmianka już odnosząca sukcesy, Ola fantastycznie śpiewająca Miss Obsession i zapraszamy serdecznie na jej koncert około godziny 18:30, a będzie to support przed gwiazdą dzisiejszego wieczoru, którą będzie zespół
Afromental.
Dokładnie. Zatem zapraszamy serdecznie, pozostańcie z nami, oczywiście pozdrawiamy. Witamy też gorąco wszystkich wystawców, którzy dzisiaj są tutaj na Placu Łuczkowskiego.